Bączki na szlaku witają. Dzisiaj jesteśmy w jednej z najstarszej wsi na Żywiecczyźnie, we wsi Radziechowy. Wioska ma około 600 lat. Wieś położona jest w województwie śląskim, w powiecie żywieckim, w gminie Radziechowy-Wieprz. Co warto zobaczyć, będąc w Radziechowy? Górę Matyska nazywano Golgotą Beskidów. Matyska jest celem wędrówek turystów, jak i pielgrzymów, ze względu na stojący tam ogromny krzyż milenijny. Matyska jest świetnym punktem widokowym. Krzyż wykonany jest ze stali nierdzewnej, co powoduje, że w promieniach słońca lśni. Widzimy stąd Beskid Śląski, Żywiecki i Mały, Bielsko-Białą, Żywiec oraz Jezioro Żywieckie. Ale tym, chyba co najbardziej przyciąga tutaj turystów, są intrygujące rzeźby autorstwa Czesława Dźwigaja, które przedstawiają drogę krzyżową z 14 stacjami. Wchodzimy na punkt widokowy, żeby podziwiać krajobraz. Kaplica Świętej Anny. Mieszkańcy powszechnie używają nazwy U Dziadka, pochodzącej od nazwiska dawnego właściciela gruntu. Kaplica położona jest przy drodze biegnącej z Radziechów do Twardorzeczki. Została zbudowana na przełomie XIX i XX wieku. Wodzie, która tu wypływa, przypisywano lecznicze właściwości, dlatego powstała ta kaplica. Zaraz po lewej stronie od kaplicy znajdują się tu ruiny starego pieca wapienniczego. Piec służył do wypalania skał wapiennych w celu uzyskania z nich wapna palonego.
Stary cmentarz znajduje się niedaleko szkoły. Założony około 1893 roku. Pochowano tu ofiary występującej wtedy cholery. Znajduje się tu też pomnik ku czci mieszkańców wsi, którzy zostali zamordowani w Auschwitz. Kościół Świętego Marcina. Kościół był wielokrotnie rozbudowywany. Najstarszą jego częścią jest prezbiterium, które pochodzi z przełomu XIV i XV wieku. Najcenniejsza jest późnogotycka Madonna z Dzieciątkiem datowana na rok 1510.